Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnej sondzie ulicznej. Tym razem pytaliśmy radomszczan i osoby odwiedzające Radomsko o to, co sądzą na temat kupowania ubrań z drugiej ręki.
Czasami kupuję, jeśli coś jest w dobrym gatunku, niezniszczone. Nie jestem przeciwna kupowaniu ubrań z drugiej ręki i dawania im nowego życia, ponieważ wiadomo, że gromadzimy tego bardzo dużo, kupujemy nowe rzeczy, a tak jak to się teraz mówi, raz, że się oszczędza, a dwa, wydaje mi się, że po prostu niektóre rzeczy jeszcze mogą posłużyć innym.
Nie za bardzo.
A dlaczego nie?
A no bo ktoś tam chodził, po prostu nie interesują mnie takie rzeczy.
Chodzone.
No już od dawna, tak.
A Pana jeszcze zapytamy?
Y, Również nie, nie kupiłem.
Tylko nowe ubrania.
Tylko nowe.
My też korzystamy chętnie, no czemu nie? Mówię, to zawsze taniej, no a przecież nie są poniszczone, nie nic, no to zawsze to taniej. A tak tym bardziej na małe dziecko, no to przecież jak wyrasta szybkość ciuchów, no to jak tam sobie kupię więcej rzeczy, no to po taniości, no to jest zawsze wiadomo, więcej pieniędzy zostanie w portfelu. Tak jak na rynku na przykład buty kosztują czterdzieści złotych, a w takim second handzie mogę kupić za piątkę. No i tak za miesiąc dziecko wyrośnie, no ale ile pieniędzy zaoszczędzone, można coś innego na przykład dziecku kupić, prawda?
Popularne staje się to kupowanie w, właśnie w sklepach typu, typu Lumpex, bo widać dużo tych ludzi, prawda?
Tak, no tym bardziej jak mają wyprzedaże, czy ceny, yy, na przykład są rabaty jakieś yy, pięćdziesiąt procent, to jest bardzo dużo ludzi. I to nie tylko, że ktoś idzie, bo, bo nie mam pieniędzy, tylko no, wiadomo, no, jakby to powiedzieć, z różnych sfer po prostu, tak? Czy ktoś ma pieniądze, czy nie, no to chętnie korzysta.
No już mniej wiarygodne. Nie polecałabym nikomu, sama nie korzystam. O, może tak.
Czyli Pani nie lubi wyjść sobie na zakupy do lumpeksu, tam się Pani nie czuje?
No, no nie, jakoś, jakoś nie.
Czasami kiedyś, ale nie potrafię tam się posługiwać. Wchodzę, widzę, że tam mnóstwo, ale nie widzę, żeby to dla mnie coś było. Moje znajome to właśnie wyszukają takie perełki, ja nie widzę tego. Także chyba nie jestem z tych, które tak by potrafiły wyszukać.